Hej DJ, powiedz, gdzie są twoje deki? Droga na szczyt jest jedna. Konsekwentnie, szczerze i z serca. Chcesz się dostać na... Chcesz się dostać na... Chcesz się dostać na... Chcesz się dostać na...
30 lat na karku, prawie dziś mam tylko rap. Z chęcią bym zarobił na nim nawet, powiedz tylko jak. Z koncertów jak ćpun, do odwyku wracam na głodzie. Choć dla nas to wciąż bardziej pasja niż praca na co dzień. Przejdź się w moich butach, a zobaczysz, co znaczy stąpać po cienkim lodzie mentalności słuchaczy. Patrzysz, zamiast łajdaczyć na bitach się raperzy powinni nauczyć, co to muzyka, technika, raperzy inni zbytnio nie wnikasz, kiedy po plecach ktoś ich poklepie. I nie iść na łatwiznę w stylu, im prościej, tym lepiej. Tu gdzie co drugi gwiazdor dziś rzemiosło klepie i martwi się tylko tym, ile płyt poszło w sklepie. W drodze na szczyt są gotowi duszę sprzedać, a żeby normalnie żyć, tutaj muszę się nabiegać. Muzyka, nie jeden raper w swoim rapie jest na bakier Zamiast muzyki w rapie robi z rapu mapę show.
Ej, nie wylewaj!
Chcesz się dostać na... Chcesz się dostać na... Chcesz się dostać na... Chcesz się dostać na...
To nie takie proste, choć prostotą się jarają w Polsce.